Dzień dobry, Anna Dąbrowska, Dom Maklerski DIF Broker, 26 października. Zapraszam na analizę giełdy. Prezentowany materiał nie stanowi rekomendacji, każde inwestowanie związane jest z ryzykiem inwestycyjnym. Zapraszam do zapoznania się z pełnym treścią klauzuli, która dostępna jest pod wideo. Co na giełdzie? Giełdy są na szczytach wszechczasów, tak? Mówię tutaj o giełdach amerykańskich. Coś tu nie chce mi się przełączać, chwilkę. Jesteśmy. Czyli SP500, wykres tygodniowy, nowy szczyt wszechczasów, giełda zamknęła się sesję już na nowych rekordach, tak? Czyli po korekcie, która sięgnęła powyżej 5% z września, powróciliśmy do wzrostów. Tutaj jak były spadki, pojawiał się ogromny strach, indeks strachu był na ekstremalnych poziomach. Ja wtedy mówiłam, że to jest jakby tak duży strach na praktycznie szczytach wszechczasów nie jest gdzieś tam normalny, nie może być traktowany jako zwiastun kłopotów, a wręcz przeciwnie, być może jako okazja, dlatego że było szereg innych czynników, które też wspierały taką tezę, tak? Na przykład jedna z nich to jest to, że korekta sięgnęła do poziomu wsparcia, tak? Czyli ta żółta linia jest dla notowań poziomem wsparcia. Przypomnę, jak to wygląda, wykres tygodniowy, bardzo długi termin. Ostatnia dekada, wzrosty dla amerykańskiej giełdy były tak naprawdę zamknięte w tym kanale wzrostowym. Ograniczone wzrosty i spadki były w takim kanale i żółta linia była linią oporu dla wzrostów. Okay? Chwileczkę. Już mi się tutaj zmieniło. Oporą dla wzrostów. Chwileczkę, tutaj mi dzisiaj jakieś spóźnienie. Notowania w tym roku wyszły, pokonały ten poziom oporu żółtej linii i w tym momencie są już nawet powyżej swojego poziomu dawnego oporu. Dawny pokonany opór staje się wsparciem. Czyli ostatnia korekta sprowadziła jedynie notowania do poziomu wsparcia i zostało tutaj ten poziom wsparcia obroniony i notowania są już na szczytach wszechczasów. To, co jest znamienne i warte uwagi, jest to, że ta korekta większa od 5% tak naprawdę jest rzadkością. Przez ostatni czas giełdy nie mają korekt, co nie jest naturalne. Każde najmniejsze spadki są kupowane przez inwestorów, czyli jakby giełda nie ma możliwości wykonania większej korekty. I tak ostatnia korekta rzędu ponad 5% była tutaj we wrześniu tego roku, a poprzednia dopiero musimy taką odnaleźć październik 2020, czyli proszę zobaczyć, jak giełda idzie absolutnie nieustannie, bez przystanku, bez większych zakłóceń do góry. Ta ostatnia korekta z październiku, tutaj mamy ją widoczną, sięgnęła 8%, poprzednia 10%, to jest wszystko 2020, tutaj październik, tutaj mamy znowu wrzesień, tak? Wrzesień, październik były korekty i tak to bez przystanku tak naprawdę ceny szły do góry. No i tak to, tak? Tu jesteśmy teraz, czyli notowania są na szczytach wszechczasów, poziom wsparcia i kanał został pokonany, obroniony i czyli wiemy, gdzie jesteśmy. Natomiast też tutaj zaprezentuję inne przesłanki, które mogą nam podpowiedzieć gdzieś tam, gdzie zmierzamy. Crude oil. Crude oil jest ważny dla wzrostu na giełdzie, służy sektorowi energii, do wzrostu sektorowi, finansowemu także. Także jeśli mamy wzrosty w tym momencie dla ropy naftowej, to sprzyja to giełdzie. I tak ostatnio ropa naftowa, wzrosty ceny przykuwa uwagę absolutnie już wszystkich, nie tylko inwestorów, także i w mediach po prostu głównego nurtu, w wiadomościach, wszyscy o tym mówią, czyli jest to naprawdę, stało się faktem, jest to w centrum uwagi. I co? Być może przydałaby się jakaś korekta, nie? Czy ona będzie, zobaczymy, przeanalizujmy to. Wykres tygodniowy, crude oil, od spadku tutaj, gdy mieliśmy tutaj piękną świecę przejęcia hossy, mamy praktycznie każdy tydzień zielone wzrosty, tak? Zobaczmy, gdzie można się doszukać jakiegoś poziomu oporu, gdzie notowania były bardziej by narażone na korektę. Tutaj mamy linię, taki kanał wzrostowy, który jest respektowany bez dwóch zdań, czyli można nam do tego posłużyć. Mamy dolną linię kanału, połowę kanału, które było respektowane i górne ograniczenie kanału. W tym momencie notowania było, nie było, znajdują się w okolicach górnego ograniczenia, czyli mogą jeszcze spokojnie podrosnąć z tych poziomów, ale zbliża się poziom oporu i to trzeba mieć na uwadze. Także jakaś korekta byłaby wskazana dla każdego typu aktywu, wtedy mogą się pojawić nowi kupujący, jakiś poziom nowego wsparcia zostanie ustanowiony. Jest to absolutnie naturalne na rynku, że nie tylko jest ruch w górę, ale także i są korekty i tak naprawdę tego chcemy. Chcemy, żeby ruch był normalny, naturalny, bez żadnej takich dziwnych ruchów. Także korekty są normalne, poziomu oporu też szukamy i możemy sobie narysować taki kanał i gdzieś tam nim się posiłkować. Okay?
Dobrze, dobrze. Co dalej? Nasdaq. Nasdaq nie aż tak dobrze jak SP500 albo ani Dow Jones. Są to spółki technologiczne w Nasdaqu. One są bardziej wrażliwe, jeśli chodzi o rosnącą rentowność obligacji. I w tym momencie one znajdują się jeszcze w kanale wzrostowym, czyli nie ma takiej euforii, że już notowania wyszły, znajdują się w tym kanale, niemniej poziom wsparcia obroniony i te wszystkie indeksy gdzieś tam chodzą w tandemie, ten widok jest mniej więcej jedny. Ciekawostka, Tesla. Wczoraj przygotowałam tutaj, mierzyłam, ile ceny Tesli wzrosły od tutaj poziomu, gdy po raz pierwszy testowała linię trendu wzrostowego. Był to wzrost 60%, a tutaj taka świeczka z ostatniego dnia, co zmienia do 80%. Tesla jest po prostu niezmęczona. Proszę zobaczyć, to jest wykres dzienny. Tutaj ta linia niebieska to jest linią, którą rysowałam i pokazywałam, że te spadki, które miały miejsce w tym roku, aż rzędu 34%, zatrzymały się na poziomie wsparcia. One bardzo długo respektowały tę linię, bez większych odbić, ale też nie przełamały. No i teraz jesteśmy tu, gdzie jesteśmy, także analiza techniczna, proszę Państwa, działa, co widać chyba ci z Państwa, którzy słuchają analiz moich od dłuższego czasu, widzą, że te linie jednakże gdzieś tam mają sens i nie tylko my je widzimy, czyli to jest taka też samospełniająca się prognoza, inni inwestorzy też je widzą i używają do precyzyjnych wejść. Ok, co dalej jest bardzo ważne, jeśli chodzi o analizę giełdy i praktycznie wszystkich instrumentów, to jest dolar. Dolar, wykres dzienny. Gdzie jesteśmy? Tutaj rysuje nam się takie momentum wzrostowe dla dolara. Czysto patrząc z punktu widzenia analizy technicznej, wykres tutaj widzimy widok cały ten rok, tak, tu jest od stycznia. Widzimy wyższy dołek i teraz mamy zdecydowanie wyższy szczyt i takie momentum pojawia się tutaj rosnące dla dolara. Rosnące dolar się umacnia wobec innych walut, między innymi wobec euro. Euro ma najwyższą wagę w koszyku indeksu dolara. Tak było, ten takie momentum wzrostowe dla dolara. Nastąpiła normalna korekta tego, dlatego że gdzieś tam zbliżyliśmy się do poziomów oporu, był to ostatni szczyt z 2020, te rejony, tak, zobaczmy to precyzyjniej, tak, tuż pod, korekta i mamy teraz klasyczne zatrzymanie się tych spadków na poziomie wsparcia. Te wsparcie rysuje się z dwóch względów, tak? Praktycznie z jednego. Ta linia trendu to jest, no jest do niej jeszcze brak, czyli tutaj linia wsparcia, ostatnie szczyty tworzą wsparcie, a to, co teraz i widzimy, że tutaj te spadki są zatrzymane, szereg dni notowania nie mają nowych spadków. A to, co teraz jest kluczowe, to jest to, że ta szybka linia trendu spadkowego została pokonana. To normalnie otwiera zawsze momentum do wzrostu, czyli bardziej tutaj kupujący zyskują śmiałość, a sprzedający się lekko podają po takim rozstrzygnięciu. Czyli mamy momentum gdzieś tam dla umacniania się dolara. Zobaczymy, jak to będzie dalej. Euro-dolar, czyli odwrotność tego. Widzimy, że euro zaczyna się osłabiać wobec dolara po dojściu także do pierwszego poziomu oporu, czyli klasyk, tak? Czyli mamy klasyk, temat omawiany przeze mnie też na poprzednich materiałach, czyli euro-dolar w długim terminie. Tutaj rysuję euro, pokazuje nam słabość wobec dolara. Gdy euro-dolar notuje spadki, to właśnie euro notuje spadki wobec dolara i to widzimy, iż rysuje się na wykresie. Dobrze, dzisiaj jeśli chodzi o Bitcoin, Bitcoin nowy szczyt wszechczasów mamy odnotowany. Teraz zobaczmy, jak to wygląda na wykresie dziennym. Ok, czyli nowy szczyt wszechczasów. Dzisiaj to mi ten internet troszkę wolno chodzi, albo platforma, jedno z dwóch. Dobrze. Wrócę na wykres tygodniowy jednakże. Bitcoin nowy szczyt wszechczasów. Nie wiemy, jak będzie tym razem, natomiast ilekroć Bitcoin notował nowy szczyt wszechczasów, to wcześniej, później powracał do wzrostu, czyli jak powracał do swojej hossy po korekcie, tak? Tutaj ta pomarańczowa linia to jest nowy szczyt wszechczasów pokonany, tutaj poprzednia i tutaj już jeszcze poprzednia. Nie chcę zacieśniać wykresu, żeby nam się tutaj nie pogubiło. Przejdźmy też znowu na skalę logarytmiczną, którą lubię się posługiwać, mierząc aktywa w długim terminie lub które miały duże wzrosty. Skala logarytmiczna pozwala ocenić zmianę cen w procentach, a nie w cenie i wtedy trafniej możemy przeanalizować czasami sytuację. Czyli mając wykres logarytmiczny tygodniowy, widzimy tutaj, rysują nam się takie kanały dość precyzyjnie respektowane, linie równoległe do siebie, tak? Jest to kanał wzrostowy dla Bitcoina i to nam pokazuje, iż jesteśmy w tym momencie na poziomie oporu, To jest już tak naciągnięte te wykresy, że to mi się rozjeżdża lekko. No, chwilka, chwilka. Musimy powrócić na dzienny i znowu na tygodniowy. Na poziomie oporu jesteśmy teraz, ale gdy ten poziom zostanie pokonany, to mamy kolejny poziom wyżej, także można sobie obserwować ten wykres logarytmiczny, żeby to ocenić. Czyli w tym momencie jesteśmy na tej linii, gdzieś jest ten poziom oporu. Byłoby też normalne po osiągnięciu kolejnego szczytu wszechczasów jakaś chociażby mała korekta. Następny poziom to będzie tutaj ta linia, to jest poziom gdzieś 75, tak, 75 tysięcy. Także tak się prezentuje wykres. Bitcoin jest instrumentem nie dla każdego, charakteryzuje się przeogromną zmiennością, także ktoś handlujący Bitcoinem czy inwestujący w Bitcoin musi wiedzieć, jakie to zwierzę, że jest to bardzo duża zmienność, bardzo duże ryzyko i na to uczulam. Co dalej? Złoto, srebro, bardzo ciekawie, narysowałam tutaj jeszcze troszkę platyny, mam nadzieję, że uda nam się wszystko zmieścić. Dobrze, wykres tygodniowy chciałam pokazać w długim terminie. Platyna przez lata znajdowała się pod linią trendu spadkowego, co widzimy tutaj. Następnie w zeszłym roku udało się platynie wyjść już zdecydowanie powyżej tej linii, kończąc tym samym ten ciąg trendu spadkowego. I w tym momencie mamy ostatnio wyjście z takiego klinu kolejnego małego spadkowego. Generalnie kliny spadkowe mają tendencję być prowzrostowe po przełamaniu i na odwrót kliny wzrostowe mają tendencję być spadkowe. Okay? Czyli tu mamy kombinację tych dwóch sytuacji. Klin, wyjście, czyli jest to fajnie, tutaj pojawiła się jakaś nadzieja, wyjście z poziomu wsparcia. Natomiast w tym momencie pytanie, czy gdzieś nie zbliżamy się do korekty, dlatego że tu notowania są uwięzione w takim małym klinie wzrostowym, tak? Zobaczymy. To jest tak bardziej analiza intraday na teraz, na najbliższe sesje jest opór. Także nie można wykluczyć tutaj, jeśli notowania wyjdą z tego klinu, że będzie tutaj jakaś korekta, ustabilizowanie nowego poziomu wsparcia. Zresztą podobnie dla złota i na srebra, co już przechodzimy. Srebro. Srebro, przejdźmy na wykres dzienny. Dzisiaj tu pozmieniałam nam kreski, żeby nie było nudno. To samo, tylko że inaczej, w innym widoku, w innych kreskach. Czyli na dole mamy czas, czyli 2020-2021 to widzimy tutaj. Od sierpnia jesteśmy w srebrze, jest korekta, tak? Czyli kilkakrotnie ta korekta notowań znajdowała się wyraźnie pod presją podażową, pod taką szybką linią trendu spadkowego. Mieliśmy z tym do czynienia w zeszłym roku, tutaj ta linia, notowania zdołały wyjść i przetestować szczyt. Kolejny raz linia spadkowa, notowania zdołały wyjść i przetestować szczyt niemrawo, bo już niżej niż wcześniej. Ten spadek teraz był mocniejszy też niż wcześniej. Mamy pokonaną po raz kolejny linię trendu spadkowego. Pytanie, czy srebro będzie miało apetyt i siłę przetestować przynajmniej tutaj te poziomy szczytów. Ok? Zobaczymy. Nikt tego nie wie. Wiemy tylko, możemy analizować wykres i zarządzać swoim ryzykiem. W tym momencie jest to pozytywne, że notowania wyszły spod linii trendu spadkowego, natomiast też z krótkiego punktu widzenia analizy notowania są uwięzione tutaj w takim kanale, także wyjście z tego kanału otworzy gdzieś tam momentum do dalszej korekty. Notowania są na poziomie oporu. Te ostatnie dni, ten pin tutaj, ta zielona świeca z cieniem, to jest gdzieś tam respektowanie właśnie tego drobnego poziomu oporu. Także jakaś korekta, <laughs> tutaj napisałam, byłaby normalna. To samo dla złota. To jest wykres godzinny, zmieńmy na dzienny. Tak. Jeśli dolar będzie się umacniał, tak jak to prezentuję na wykresie, to także i wzrośnie ryzyko korekty na pozostałych aktywach. Nie lubię za bardzo używać korelacji, to jest naprawdę taka dodatkowa informacja, dlatego że lepiej jest analizować każde aktywo osobno, każde aktywo ma swój wykres i z tego wykresu widzimy mnóstwo informacji i to w zasadzie nam powinno wystarczyć. Tutaj złoto, wykres dzienny też w innym ujęciu. Złoto od sierpnia zeszłego roku także znajduje się w takim kanale, klinie, czy jak to nazwać, spadkowym, czyli mamy poziom oporu, później wsparcia i po środku też linia, która jest respektowana czy z jednej, czy z drugiej strony. W tym momencie złoto znajduje się, proszę zauważyć, w górnej części tego kanału, czyli gdzieś tam popyt na tyle jest silny, że pozwala złotu utrzymać się w górnym przedziale.
Też jest na interday tutaj na poziomie oporu, który wyznaczony są raz poziom zwiększonych obrotów 1800, a dwa górne ograniczenie tego kanału. Okay? Czyli co? Mam nadzieję, że to by było mniej więcej tyle, co tutaj przygotowałam. Tutaj indeks grid pojawia się większa chciwość. To gdy była korekta, były spadki, to była gdzieś tam, gdy był strach, to pojawiają się lepsze, można powiedzieć, okazje, tak? Takie kontrariańskie podejście. Natomiast to, co prezentowałam, to wiemy, to jest. Indeksy giełdowe na szczytach wszechczasów, złoto, srebro po wzrostach w takiej tutaj interday na poziomie oporu, no i dolar być może jest na poziomie wsparcia i póki co ma apetyt gdzieś tam na wzrosty i prezentuje tą siłę. Dziękuję bardzo za Waszą uwagę. Zapraszam do pozostawienia lajków, jeśli materiał się podoba, pozostawienia komentarza, wciśnięcia dzwonka powiadomień, tylko tak otrzymacie powiadomienia o wszystkich wideach, które się ukazują. Dziękuję serdecznie, życzę udanych inwestycji i udanego dnia. Do usłyszenia, pozdrawiam.